Pokemon Scarlet i Violet pojawiło się na całym świecie 18 listopada 2022 roku i od samego początku wzbudziło niemałą burzę. To największa gra Pokemon, tu nie ma żadnej dyskusji, ale to też najbardziej technicznie niedopracowana gra Pokemon. Zasada jest taka sama jak przy wszystkich pozostałych głównych grach serii. Musimy zostać mistrzem Pokemon. Nie ma innej opcji. W każdej grze Pokemon gra formalnie kończyła się w momencie wygrania ligi i pokonania aktualnego czempiona całej krainy. Inaczej jest w Scarlet i Violet. Gra od samego początku w trailerach sugerowała nam, że czekają nas aż 3 ścieżki fabularne prowadzące do zakończenia. Nie tylko można było zostać mistrzem Pokemon, oczywiście po raz 30, to jeszcze mogliśmy rozwikłać zagadkę tajemniczych leczniczych roślin Pokemon lub ubić zły team w odrębnej ścieżce fabularnej. Wow, super, pomyśleliśmy, będzie można zobaczyć napisy końcowe, wykonując inne questy niż pokonywanie ligi. Ale to gówno prawda. Wszystkie 3 ścieżki fabularne są ze sobą powiązane, a i tak gra kończy się w momencie ukończenia ligi Pokemon i zostania czempionem. No i ja się tu czuję mocno oszukany. Samą zabawę prowadzimy w krainie o nazwie Paldea, którą wzorowano na Hiszpanii i trochę na Portugalii. To bardzo klasyczny region w stosunku do tego, co ostatnio serwował nam Game Freak, posiadający klasyczne gymy i otwarty świat, w którym jesteśmy wrzucani na głęboką wodę już od samego początku, niczym w Legends of Zelda Breath of the Wild. Sama Paldea w sumie bardzo mi się podoba, jest ciekawa, jest zróżnicowana krajobrazowo, ma kilka fajnych smaczków w postaci 10 naturalnych, pięknych miejsc, czy ładnych, organicznych biomów. Ogólnie jest co zwiedzać, bo Paldea jest też ogromna. Inaczej jest z miastami, są puste, malutkie, dziwnie brzydkie, dość straszne. Miasta zbudowane są jak w starych grach Pokemon, 3 budynki na krzyż i 20 mieszkańców. Totalnie nie pasuje to do całego świata. Wyobraźcie sobie, że jedziecie drogą i nagle od razu wyrasta wam wieżowiec, potem drugi, mijacie je i nagle wszystko znika. Jakby powstała taka nagła kolebka życia w niesamowicie pustym świecie. No ale jest jedno miasto, które skradło moje serce, jest to lodowe Monte Nevara, które zaprojektowane jest naprawdę wyjątkowo ładnie i posiada niesamowicie zimowy klimat, zwłaszcza kiedy oglądamy je w nocy. W głównym mieście, do którego trafiamy, na samym początku gry, znajduje się też szkoła ninja, <laughs> hehe.
To całkowicie nowy aspekt w Pokemonach. Nie jesteśmy posyłani w podróż, by zostać mistrzem świata, tylko trafiamy do szkoły, w której się uczymy, realnie odbywają się lekcje Pokemon, a jednym z egzaminów jest znalezienie własnego skarbu. No i tu całe na białe wchodzą te trzy ścieżki fabularne, o których mówiłem wcześniej. Sam pomysł i projekt szkoły bardzo mi się spodobał. Pokelekcje były fajnym dopełnieniem samouczka, przedstawione w ciekawy sposób, kończą się potem egzaminami. Dowiedziałem się tam wielu rzeczy, w których nie znałem lub nie pamiętałem wcześniej. Pierwszy raz też całkowicie oficjalnie w grze Pokemon poznajemy, jaki jest spawn rate shiny Pokemonów. W szkole są również miejscówki typu stołówka czy gabinety innych nauczycieli, mamy też swój własny pokój w bursie szkolnej. Dla mnie pomysł bardzo trafiony. I to właśnie szkoła wysyła nas na podróż po całym świecie. Paldańska kraina przedstawiła nam 104 całkowicie nowe Pokemony. Niektóre z nich to ewolucje znanych już nam wcześniej stworków. Sam design nowych Pokemonów to dla mnie w większości udane projekty z naprawdę drobnymi wyjątkami, bo projekt legendarnych okładowych Pokemonów też dowiózł. Koraidon i Miraidon to fajne i interesująco zaprojektowane Pokemony, które w Paldei są naszym środkiem transportu. Projekt to jedno, ale sterowanie to drugie. Nasz pojazd zachowuje się czasami bardzo topornie i ciężko, nie zawsze da się gdzieś wskoczyć czy podjechać, spadki animacji potęgują tę trudność i toporność. Natomiast cieszę się, że mamy teraz tylko jeden pojazd, a nie jak w Legends Arceus kilka Pokemonów, w których każdy robi coś innego. Wolę zdecydowanie jednego Pokemona do wszystkiego niż żonglowanie kilkoma stworkami, które w Legends Arceus mnie akurat denerwowało. Tym bardziej, że wszystkie Pokemony pojawiają się teraz na otwartym świecie i te najmniejsze stworki są naprawdę malutkie i niewidoczne dla nas na pierwszy rzut oka. Co chwilę gra zatrzymywała się na ekranie walki, bo wdepnąłem w jakiegoś mało widocznego Flabibi czy jakiegoś innego Marila. Powinna być zdecydowanie opcja włączenia większej przejrzystości stworków na mapie lub ich odpowiedniego oznaczania, tym bardziej, że niektóre z nich pojawiają się też dopiero po uprzednim doczytaniu. No ale z drugiej strony, jakby nie patrzeć, zaprezentowano nam takie Pokemony, o jakich chyba zawsze marzyliśmy. Oczywiście w cudzysłowiu. Wiecie, otwarty świat, chodzące swobodnie Pokemony, walki z napotkanymi trenerami, które nie są wymuszone, dowolność i otwartość. No ale niestety nie jest tak pięknie kolorowo, jak sobie wymarzyliśmy. Przed Game Freak jeszcze ogromnie, przepotężnie długa droga, tak naprawdę mam wrażenie, jakby to był dopiero start tej drogi. Legends Arceus moim zdaniem eksperyment gier Pokémon wyszedł nad wyraz dobrze i tu widać jego kontynuację, ale niby mamy otwartą krainę, natomiast sztucznie stworzone bariery nie pozwalają nam wszędzie wejść od razu. Dodatkowo kraina oraz trenerzy nie skalują się poziomem trudności, przez co gra i tak zabija tę otwartość, wymuszając liniowość lub przebijając się dziwnym poziomem trudności. Zachowania Pokémonów są całkiem w porządku, no ale co z tego, skoro nie widać ich więcej niż 10 sztuk na mapie, wiecie. Marzyliśmy o takich Pokémonach, no ale na pewno nie aż tak zrealizowanych.
Bo o co dokładnie chodzi? Całe dobre wrażenie paldańskiego świata zabite zostało koncertowo przez technikalia gry. To nieprawdopodobne, ale gra wygląda okrutnie brzydko. Graficznie są to czasy jakiegoś 2002 roku. Jeśli Game Freak nie potrafi robić Pokemonów w trójwymiarze, a nie potrafi, to niech lepiej wróci do 2D, w którym było dobre, tylko żeby nie robiło tego udziwnianego gówna z Black, White, Black 2, White 2, które wygląda tragicznie, skalowalne 2D, nie wiem, kto wpadł na ten pomysł. No ale grafika to jeszcze nic, gra przez cały czas gubi klatki, nie tylko w czasie podróży po świecie, ale również w czasie walki i to czasami do kilku klatek na sekundę. Dodatkowo ogromna liczba błędów, która mnie dotknęła, nie jest jeszcze aż tak tragiczna, jak to, że pierwszy raz w ciągu 20, bodajże 23 lat grania we wszystkie gry Pokémon, moja gra się po prostu skraszowała. Nigdy w życiu, jak sięgam pamięcią, nie wywaliło mi gry Pokémon do menu głównego w ciągu takiego normalnego grania, bo pomijam multiplayera w Swordzie i Shieldzie, które też potrafiło wywalić ekran gry, jeżeli zgubiliśmy internet. Było to dla mnie naprawdę ogromne zaskoczenie i taki trochę pewien kamień milowy, bo wiecie, ja już od lat jako fan, a nie fanboy, wytykam różne błędy w grach Pokémon i staram się naprawdę rzetelnie oceniać. No i pokazuję też takie błędne, nietrafione moim zdaniem pomysły. No i zdałem sobie teraz sprawę, że przekroczyliśmy pewną granicę, którą Game Freak cały czas nam przesuwał. Pozwoliliśmy na to my sami. No i Game Freak dostał na to przyzwolenie. Nic już teraz tym nie zrobimy, więc każda kolejna gra Pokémon będzie coraz bardziej tragicznie zrobiona, bo i tak ją kupimy. No i ja też dołożyłem do tego cegiełkę. Niestety jakość gry pod względem technicznym jest tragiczna nie tylko na mapie głównej. Pierwszy raz w życiu doczytułem się ikonki Pokémonów w boksach i to na kilka sekund. Walki mają komunikaty, których nie można pominąć, przez co użycie niektórych ataków sprawia, że sama animacja ataku trwa 3 sekundy, ale jego opis efektów trwa około 20 sekund i nie można tego wyłączyć. Nie można również wyłączyć animacji ataków. Gra jest sztucznie wydłużona, nie można przewinąć pojawiających się animacji, powolnych tekstów i opisów w niektórych miejscach, tym bardziej, że w 2022 roku, w którym nadal jesteśmy, żadna postać nie wydaje żadnego nawet dźwięku. Są tylko ściany tekstu, nie ma dubbingu, voice actingu, a kuriozalne rapowanie jednej z postaci nie zostanie odebrane jako rapowanie, ponieważ jest tylko rytm muzyki. I to już nawet nie jest śmieszne, że w kolejnej recenzji z rzędu o tym mówię, ale gra po prostu wygląda na to, że wszystkie gry na Switcha będą takie upośledzone po prostu i tyle, no, bez dźwięku, no co ja mogę na to poradzić. Tym bardziej, że zdecydowanie nie jest to wina samego Nintendo Switch, że gra boryka się z tymi problemami. Na Nintendo 3DS czy nawet Nintendo DS-ie można było stworzyć pełne i śliczne gry Pokémon. Jakoś nie było z tym problemu, żeby upchać co się da. Jeżeli Game Freak nie daje sobie rady z trójwymiarem, a cały czas powtarzam, nie daje rady, to niech wróci do 2D i zacznie tworzyć wspaniałe gry, tak jak kiedyś stworzył piękne Heart Gold i Soul Silver. Nie przyjmuję tłumaczenia, że bebechy Switcha nie dają sobie rady z grą, są śliczniejsze gry na tę konsolę z większymi światami, które nie gubią klatek i proszę mi tu nie wciskać kitu i przestać hejtować konsolę.
Ech, Pokédex. Tak jest, Pokédex. Warto wspomnieć, że w grze znajdziemy 400 stworków, czyli nawet nie połowę wszystkich Pokémonów, jakie powstały, i chciałbym powiedzieć, że mi się to zajebiście nie podoba. Dexit został z nami na stałe i nie potrafię w żaden sposób uargumentować, dlaczego w grze nie mogę posiadać wszystkich stworzonych i złapanych przeze mnie wcześniej Pokémonów, które trafiały przecież do wcześniejszych konsol i wcześniejszych wydań. Sam Pokédex to technicznie najbiedniejszy Pokédex, jaki widziałem w grach Pokémon. Jest w okienku, więc korzysta się z niego dziwnie, bo jest na siłę pomniejszony. Zawiera tylko podstawowe dane, takie jak opis, kraj czy lokalizację. Nie można porównać sobie wielkości Pokémonów czy ich śladów. Dlaczego Pokédex nadal pokazuje mi cale i funty zamiast kilogramów i metrów i nie mogę sobie tego ustawić, to już wiedzą chyba tylko Amerykanie. Czemu nie można było stworzyć kompletnego Pokédexu, który był wcześniej w starszych grach Pokémon? Nie rozumiem. Dlaczego nie można go połączyć z Pokédexem z Pokémon Home? Nie mam zielonego pojęcia. Sam dobór Pokémonów w grze jest bardzo zróżnicowany, zobaczymy tu wiele Pokémonów z każdej generacji, ale mimo to mam problem też z tym, jak ten Pokédex jest poukładany. Game Freak nie mógł się najwyraźniej zdecydować, co woli i w co idzie. Z jednej strony mamy paldeańskiego Woopera, czyli kolejną regionalną formę Pokémonów po alolańskich, galoriańskich, hisuańskich, kantoniańskich itd. A z drugiej strony mamy Wigleta i Wugtrio, które równie dobrze mogłyby być przecież paldeańskimi Digletami i paldeańskimi Dugtrio. Tak samo jest z Tentacoolem i Toedscoolem. Nie potrafię sobie zrozumieć takiego podziału, komu to służy, żeby Pokédex był jeszcze bardziej rozwalony i pomieszany. Nie będę już wspominał o tych Pokémonach, które zobaczymy na samym końcu gry, czyli wiecie, takich no metalowych i jaskiniowych. Je też można było zdecydowanie lepiej sklasyfikować. W nowych Pokémonach nie ma też ani jednej nowej ewolucji oraz ani jednej nowej skamieliny, chociaż co do skamielin to akurat jestem w stanie zrozumieć, patrząc na to, jak wytłumaczona jest fabuła. A fabuła jest wyjątkowo dobra. Powiem więcej, bardzo mi się podobała i jest mocnym punktem w nowych Pokémonach. Każda ścieżka fabularna jest fajnie rozpisana i miałem odczucie, jakby pracownicy Game Freaku rzeczywiście chcieli to jakoś wyreżyserować, jakoś przedstawić w ciekawy, może trochę filmowy sposób. Większość dialogów co prawda przeklikałem, ale niektóre z nich przykuły moją uwagę, zwłaszcza te wyjaśniające Team Star oraz tytaniczne Pokémony. Po przejściu gry czeka nas jeszcze post-game. Niektórzy nie nazywają tego postgame'em, tylko endgame'em, ponieważ dzieje się to przed napisami końcowymi, ale dla mnie to już jest po lidze, więc wiecie, ja osobiście traktuję to jako postgame, który swoją jakością przewyższa najlepszy postgame ever, czyli Zinnia Episodes Orasów. To było mocne tąpnięcie. Nie chcę tu zdradzać spoilerów, ale Game Freak trochę moim zdaniem wywrócił lore Pokémonów na samym końcu gry i zrobił to w naprawdę dobrym stylu. Widzowie na moim livestreamie mogą potwierdzić, że rzeczywiście byłem <laughs> szczerze zaskoczony i powiem więcej, Game Freak zrobił naprawdę wiele odważnych ruchów w tej końcowej części fabuły i bardzo, naprawdę bardzo mi się to podobało.
Ja osobiście uważam, że Game Freak zostawił sobie tutaj duże pole do uzupełnień w formie DLC. Jestem przekonany, że wyjdzie przynajmniej jedno, patrząc na to, jak wygląda świat i jakie rzeczy są jeszcze do omówienia, rozwiązania i uzupełnienia. Myślę, że czeka nas kolejna powtórka z rozgrywki jak przy Sword i Shield. Z jednej strony to dobrze, lepiej wydać DLC niż znowu tę samą grę z 3 godzinami dodatków, ale z drugiej strony bardzo silnie tu czuć, że gra od początku była projektowana z myślą o DLC i że niektóre rzeczy wręcz wycinano wcześniej, by upchać je później jako płatny dodatek. Nie mogę przejść za to obojętnie wobec niezrozumiałych dla mnie rzeczy w tej generacji, które nie mają sensu albo ja nie potrafię tego sensu zrozumieć. Przykładowo waluta League Points, czyli LP. Od samego początku w grze oprócz pieniędzy zdobywamy LP, a za LP możemy kupić wszystko to samo co za pieniądze, bo jeden LP to jest jeden pokepieniądz. No ale oprócz tego możemy kupić przedmioty do kraftowania TM-ów. LP zdobywamy również za pokonanie rajdów, tak jak Wattsy, które były formalnie nie walutą, a energią, oraz za wykonywanie aktywności pobocznej, takie jak ubijanie Team Star. I na serio nie potrafię zrozumieć, czemu tego wszystkiego nie udało się załatwić po prostu poke pieniędzmi, zostawiając stare waty za rajdy, które już są znane graczom z wcześniejszych wersji gry. Czy to jest jakiś wstęp do stworzenia darmowej gry Pokémon z otwartym światem, w którym będziemy kupować specjalne waluty i będzie ich coraz więcej? Mam nadzieję, że nie. Inną kwestią jest to, że Pokemon Scarlet i Violet kontynuuje tradycję zapoczątkowaną w grze Pokemon Sword and Shield, a nawet w Pokemon Go, czyli rajdy Pokemon. W dużym skrócie ekipa składająca się z 4 osób ubija specjalnego Pokemona, by potem go złapać. Rajdy to było coś, co sprawiło, że Sword and Shield graliśmy bite 3 miesiące, co tydzień w sobotę umawiając się na kolejne wspólne wypady po ogromne i silne Pokemony, w tym również Shiny. No ale w tym przypadku rajdy to dla mnie są na minus. Game Freak zrezygnował z systemu turowego i teraz wszyscy naraz wykonują ataki, nie czekając na siebie. System stał się niezwykle chaotyczny i nieczytelny. Rajdy co prawda stały się trochę szybsze, ale zdecydowanie gorsze i nie jestem zwolennikiem tego rozwiązania, po prostu mi się nie spodobało. Ponadto rajdy można było wywoływać za pomocą Dynit Orb, bo ogólnie wszystkie deny, czyli miejscówki, gdzie odbywają się rajdy, były widoczne. Można było robić rajd za rajdem w tym samym miejscu. W Scarlet i Violet tego nie ma. Rajdy pojawiają się w różnych miejscach na mapie i po ich wykonaniu nie możemy ich wykonywać w kółko, chociaż pojawiają się ponownie po jakimś czasie w tym samym miejscu. Mimo to rajd trzeba wyszukać sobie nowy. Wyszukiwarka w online działa tragicznie, pokazuje tylko kilka rajdów na ekranie, z czego z reguły do 2 z nich nie ma możliwości dołączenia z powodu jakiegoś tam błędu, a zapraszanie do rajdów znajomych stało się trochę trudniejsze. Wcześniej mieliśmy czterocyfrowe kody, po DLC w Sword i Shieldzie były to ośmiocyfrowe kody, teraz mamy 6 znaków, ale są w tym też litery. Wpisywanie z poziomu konsoli jest dłuższe i trudniejsze, więc no jeszcze raz, no rajdy dla mnie są po prostu na minus.
Gra kontynuuje też zapoczątkowane w Legends Arceus zbieractwo. Tym razem trochę w innej formie. W Arceusie zbieraliśmy dużo roślinek do craftingu, w Scarlet i Violet zbieramy dosłownie wszystko, ponieważ najwyraźniej mieszkańcy Paldei są wyjątkowymi śmieciarzami. Dosłownie co 5 minut leży jakiś przedmiot, a oprócz tego pokebole z lepszymi itemami i atakami TM. Szczerze, po jakimś czasie mnie to trochę zmęczyło, no ale rozumiem decyzję twórców, przedmioty zostały tutaj dorzucone, żeby wymusić łażenie po krainie i zbaczać z tych głównych ścieżek, które są w Paldei. Pomimo że nie zbieramy tu praktycznie nic do craftowania, co akurat w Legends Arceus było świetne, to i tak co kawałek schylamy się po jakiś przedmiot. No ale tak, craftingu mi tutaj zdecydowanie brakuje. Mam też problem z Team Star. W trailerach myśleliśmy, że będziemy rajdować ich bazy, przygotowywać taktyki i męczyć się z liderami przez wieki. Niestety zostało to spłycone do prostackiego wręcz sposobu ubijania gruntów w formie autowalki, następnie bijemy lidera, no i to tyle. Nie zrozumcie mnie źle, Team Star jest fajnie zaprojektowany fabularnie, no ale to nadal nie to. Marzy mi się świetny design teamu oraz jego fabuła, jaką reprezentował na przykład Team Skull oraz ta cała złowrogość, jaką mogły poszczycić się Team Rocket, Aqua, Magma, Galactic czy Flare. Tutaj tego nie ma, jest bezpiecznie, grzecznie, ale też dziecinnie i płytko. No wiecie, było fajnie, ale to nie to. Poziom trudności, jak już wspomniałem wcześniej, jest dość zróżnicowany, ze względu na to, że teoretycznie możecie sami sobie wybrać sposób przechodzenia gry. Nie zmienia to faktu, że ani jeden lider, ani jedna postać w ciągu gry nie użyła chociażby potionu czy jakiegoś innego przedmiotu leczącego w trakcie walki ze mną. Ani razu. Trochę przypomniał mi się tu Brilliant Diamond i Shining Pearl, gdzie praktycznie co walkę byłem atakowany potionami. Tutaj naprawdę nikt nie słyszał o takich przedmiotach. Mimo wszystko warto wspomnieć o tym, że istnieje jeszcze wśród twórców ktoś, albo grupa takich ktośów, która pomyślała o grze i dodała kilka fajnych smaczków. Znowu znajdziemy tu kilka nawiązań do innych generacji krain, a nawet do popkultury naszego świata. Kolejny raz niektóre Pokemony zostały zaskakująco zaprogramowane, przykładowo uwielbiałem wyszukiwać Gimmighoule i walczyć z nimi na wieżach. Zachowania Pokemonów też zostały trochę przeprojektowane względem poprzedniego Legends Arceus, ale nadal Pokemony nie wchodzą w interakcję między sobą, czyli wiecie, przeciwne gatunki na przykład ze sobą nie walczą. Chociaż niektóre skupiają się w grupy, czego wcześniej w Arceusach nie było. Muzyka w nowych Pokemonach za to jest świetna, naprawdę. Bardzo podoba mi się, jak wiele gatunków reprezentuje. Tło na mapie muzyczne zmienia się dynamicznie w momencie rozpoczęcia walki. Trochę mi się przypomina taki motyw, jaki był w Final Fantasy XIII. Jest takie podobne przejście z takiego muzyka tła do muzyka walk. W każdym razie nie mogę się doczekać wydania pełnej ścieżki dźwiękowej, bo na bank niektóre z tych utworów trafią na moją ulubioną playlistę. No więc cóż, Game Freak wzięło worek, wrzuciło do niego Sworda i Shielda oraz Legends Arceus, mocno pomieszało i wysypało zawartość. W worku co prawda zostało jeszcze trochę rzeczy, które się nie wysypały, no ale to, co wyszło, jest dobre.
Tylko i aż dobre. Bo to by była naprawdę zajebista gra Pokémon, gdyby została wydana na przykład za rok. Teraz jest grą tylko dobrą, to znaczy, że naprawdę niesamowicie chciałem w nią zagrać. Myślałem o niej dzień i noc, jak wyszła. Przeszedłem ją z takim odpowiednim nastawieniem, jak się powinno przechodzić te wszystkie gry Pokémon. Mimo to co chwilę potykałem się o błędy, tragiczną i ciężką do przełknięcia grafikę, jakieś durne pomysły i wydłużenia w trakcie walk. Jakby pomysł, projekt i scenariusz są naprawdę świetne, ale realizacja, jakość i mechanika są totalnie tragiczne. No i ponieważ w mojej recenzji biorę pod uwagę wszystkie te składowe, które zaprezentowała mi gra w momencie premiery, czyli w wersji 1.0.1, która nadal po bodajże tygodniu nie została spatchowana po prostu w żaden sposób, mogę powiedzieć, że gra jest tylko dobra. Tylko i aż dobra. I daję trochę Game Freakowi kredyt zaufania, chociaż zdecydowanie nie powinienem już po tym, co działo się wcześniej. Liczę na to, że pierwszy raz będziemy mieli siłę sprawczą i te nadchodzące łatki, jeżeli one rzeczywiście nadejdą, naprawią tą grę. Na ten moment w mojej opinii grę warto kupić. Ja naprawdę bawiłem się przy niej dobrze, ale dla zrozumienia nie jest to też produkt tragiczny, bo nie są to oczywiście najlepsze Pokemony, ale nie są to też najgorsze Pokemony. I chciałbym wierzyć, że kolejny eksperyment, tak jak kolejne potknięcie Game Freaka i kolejne gry będą po prostu lepsze. Wiecie, trochę tak jak Windows, że co drugi Windows jest <laughs> najlepszy, ale wiemy to dopiero po kilkunastu latach, kiedy już kolejny Windows wychodzi i jest po prostu gorszy od tego poprzedniego. Natomiast jeżeli chcielibyście poznać moją końcową ocenę gry Pokemon Scarlet i Pokemon Violet, to zapraszam na stronę, tam pojawia się ocena. W filmie tej oceny niestety nie ma. Ale dajcie znać w komentarzach, jaką wy ocenę dalibyście grze Pokemon Scarlet i Violet, co wam się podobało i co wam się nie podobało.